Przypomnij sobie to uczucie, kiedy budzisz się ze snu i wszystko, co pamiętasz, to mgliste kształty, pozbawione logiki zdarzenia i przytłumione dźwięki. Towarzyszy temu doznanie, które nie da się opisać żadnymi słowami. Czasem błogie, innym razem przypomina niczym niewyjaśniony niepokój. Jest ulotne jak smużka dymu, a jednocześnie przyjemnie wyraźne albo gryząco przykre. Próbujesz to wszystko zatrzymać i przeanalizować twoją coraz bardziej rozbudzoną świadomością, ale im bardziej się starasz, tym szybciej resztki snu wyparowują, pozostawiając jedynie wrażenie, czasem na krótko, innym razem na wiele godzin. Twoja przyczynowo-skutkowa, bazująca na konkretnych koncepcjach i słowach świadomość właśnie spotkała się z królującą we śnie podświadomością, która mówi zupełnie innym językiem opartym na odczuciach i wrażeniach. Dlatego tak trudno jest im się porozumieć. Od momentu, gdy świadomość, niczym dyktator, przejmie całkowitą kontrolę nad umysłem, liczy się głównie racjonalność, logika i precyzja przetwarzania rzeczywistości, za którą świadomość arogancko uznaje sygnały elektryczne dostarczane jej przez ciało za pośrednictwem zmysłów. Biorąc pod uwagę fakt, że widzimy i słyszymy tylko malutki wycinek spektrum elektromagnetycznego i akustycznego, założenie takie wydaje się być, mówiąc delikatnie, niemądre. Czasami podświadomość próbuje przekazać coś świadomości na jawie pod postacią przeczuć, intuicji, instynktu lub tak zwanego szóstego zmysłu. Zwykle to ignorujemy, a potem pozostaje nam już tylko westchnąć. Czułem, że tak będzie, albo miałam przeczucie co do tego. A gdyby tak nauczyć się lepiej słuchać tego głosu? Wystawa Podświaty to zasadniczo zwieńczenie pewnego ciągu zdarzeń, który zaistniał pod wpływem serii impulsów wewnętrznych. Obrazy na nią się składające stanowią, z definicji fotografii, rejestrację pewnej rzeczywistości, która jednak nie jest bezpośrednio dostępna dla ludzkich zmysłów. Powstały one dzięki oddaniu intuicji kontroli nad przebiegiem ekspozycji, czyli nad zapisem. Zapraszam Cię serdecznie do obejrzenia wystawy i do spotkania ze mną na wernisażu, który odbędzie się w piątek, 17 marca o godzinie 18 w jakże przytulnej Galerii Pomost przy ulicy Kiepury 5A w Lublinie. Kupię jakieś ciastka i przyniosę wino. Przyjdź, porozmawiamy.